Kochani, czy zauważyliście może, że pisowcy bardzo wstydzą się swojego znaczka partyjnego, znaczka PiS? Kilka miesięcy temu byłem na forach pisowskich na Facebooku. Zaproponowałem, żeby każdy zwolennik partii PiS założył znaczek albo jakąś koszulkę z napisem PiS i wyszedł na lokalny bazarek, na przystanek autobusowy, na ulicę. I wiecie co? Jedni się oburzali, inni argumentowali, ale nikt nie chciał skorzystać z mojej propozycji. Nikt nie chciał pokazać się w koszulce czy ze znaczkiem PiS. Identycznie było kiedyś z członkami partii P Z P R. Korzystali z przywilejów, no jednak się wstydzili afiszować, ujawniać, że są z partii P Z P R. No i teraz ciekawa, ciekawe spostrzeżenie. Czy zauważyliście, jakiej wielkości były znaczki PiS na plakatach kandydatów do Sejmu, do Sejmu w dwa tysiące czternastym roku? Były wielkie i były bardzo widoczne. A podobnie zresztą było ze znaczkami czy symbolami PiS na plakatach wyborczych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A co mamy dzisiaj w tych wyborach naszych dzisiejszych dwa tysiące dwudziestym trzecim? Znaczki PiS na plakatach kandydatów są bardzo małe, wręcz niezauważalne. Zlewają się z tłem. Kandydaci PiS ewidentnie się ich wstydzą. Ech, i po prostu wstydzą się przynależności do PiS. Liczą na to, że ktoś tego nie zauważy, że ich nie skojarzy z tym znaczkiem. Może liczą starczy nazwisko. No, super. Bardzo dobry pomysł.